W maju dwa tysiące jedenastego roku decyzją uczniów, rodziców oraz grona pedagogicznego Zespołowi Szkół numer cztery w Skierniewicach zostało nadane imię podpułkownika pilota Romualda Sulińskiego. Młodzież decydująca się na naukę w naszej szkole ma do wyboru zarówno klasy licealne, jak i technikalne. Oferujemy wiele przyszłościowych kierunków zapewniających zawody poszukiwane na rynku pracy. Nasze pracownie zaopatrzone są w nowoczesny sprzęt, a praktyki odbywają się na bardzo profesjonalnym poziomie. Godziny lekcyjne dostosowane są do przyjeżdżających autobusów. Niedaleko szkoły znajduje się także stacja kolejowa, dzięki czemu osoby z nieco bardziej odległych miejscowości nie będą miały problemu z dotarciem do szkoły. W klasie policyjnej uczniowie poznają taktyki zapobiegania przestępczości, podstawy prawa karnego i procesowego, działania z zakresu kryminologii i wiktymologii. Dowiadują się też o zadaniach i obowiązkach policji, ponadto poznają zasady prewencji ruchu drogowego. Podczas zajęć uczniowie uczą się udzielania pierwszej pomocy przedmedycznej, podstaw samoobrony oraz zgłębiają wiadomości związane z zasadami funkcjonowania innych służb mundurowych. Szkoła współpracuje między innymi z Komendą Miejską Policji w Skierniewicach oraz Akademią Sztuki Wojennej w Warszawie.
No to wybraliśmy ten profil tak naprawdę, bo wiążemy przyszłość z tym kierunkiem dalej. Na samoobronie i technikach interwencji mamy właśnie techniki interwencji, tam mamy samoobronę, pracujemy z różnymi środkami przymusu bezpośredniego. Mimo że to są takie atrapy, to jednak to już jest jakiś zalążek, w którym my się uczymy już z tym tak naprawdę działać.
Dokładnie tak. Na samoobronie jest typowo praktyka, jakieś tam techniki obezwładniania, tak jak koleżanka powiedziała, wszystko związane z zawodem, a teoria no to bezpieczeństwo publiczne.
Przyszłość pełna akcji, pościgów i ogromnych wyzwań, łap przestępców i dbaj o bezpieczeństwo Polaków. To wszystko czeka Cię, jeśli wybierzesz klasę policyjną.